Czarne kule we śnie, bądź w O B, czy świadomym śnie, czy poprzez przesunięcie swojej świadomości stąd do tam, czarna kula to jest najgorsza z energii. To już gorszego dna nie ma. To jest destrukcja, to jest niszczarka, to jest negatyw, to jest antagonizm do białego światła. Jeżeli napotkacie taką energię, po prostu jak jesteś w O B, zachowaj spokój. Po pierwsze, nic nie jest w stanie cię zniszczyć, nic nie jest w stanie ci zrobić krzywdy poza ciałem. To sobie wbijcie do głowy. Nie ma takiej opcji. Ale bardzo cenne są doświadczenia z takimi negatywnymi energiami, bo cię no w końcu już tak cię to kuźwa zahartuje, że już się niczego nie będziesz bał. Ona samym takim szajsem promieniuje dookoła siebie. To jest po-, połączenie lęku, zimna, rozwalania na kawałki. Taka to jest energia. O, już się, już się pewnie boją, już się srają. Widzicie co, cioty jesteście niektórzy. Zachowujesz spokój, zachowujesz spokój, wyciszasz swój ident, czyli nie szumisz myślami. Za, normalnie jakbyś zamarł, udajesz, że jakbyś umarł, nawet nie myślisz, żadnych emisji myśli. Jesteś jak słup soli i tylko obserwujesz. I ona ci nie zobaczy. Ale za to będziesz mógł ją z-, poobserwować, jaką formę przyjmie, jak się zetknie z ziemią. Może to być forma humanoidalna. Badajcie tę energię, nie bójcie się. Yy, antagonistyczną formą energii do czarnej ku-, kuli to jest jaka kula? Biała kula. Jakbyście to bardziej zbadali, byście zrozumieli, to wam tak bruździ, kto nam tak bruździ na planecie. Antagonista właśnie. Antagonista, antybóg. A wy Boga o wszystko kuźwa winicie, o wszystko. O smród, o komary, o wojny, o brud. Wszystko winny jest Bóg. Nie. To jest ten antagonista, antybóg, co posiał chwast między pszenicę.